Witam Was serdecznie, nazywam się Robert Cielecki. W dzisiejszym wideo dam Wam kilka wskazówek dla tych osób, które są nowe w network marketingu. Słuchaj, jeżeli jesteś kompletnie nową osobą w network marketingu, właśnie rozpocząłeś swoją przygodę z M L M w jakiejś firmie, świetnie, gratuluję Tobie. Chcę Ci powiedzieć pierwszą wskazówkę, prawie najważniejszą. Po pierwsze, jeżeli jesteś w network marketingu, to jest to biznes długoterminowy. To nie jest coś takiego, że dzisiaj się zapisałeś i w ciągu tygodnia będziesz miał tysiące na swojej, na swoim, e, koncie. To nie jest coś takiego, że a, mam takie myślenie, wiecie co, zapisałem się, zapiszę się, zobaczę przez kilka miesięcy, jak pójdzie i jak pójdzie ok, to zostanę, jak nie, to po prostu to rzucę. Takie myślenie w ogóle nie wchodzi w grę. Jeżeli masz takie myślenie, to w tym momencie zrezygnuj, nawet nie przyłączaj się do tej, e, wspaniałej firmy, którą Ci ktoś pokazał. Network marketing i każdy biznes network marketingu to jest długoterminowy biznes. Czyli dziennie musisz wprowadzać pracę, nie, nie tylko Ty, ale i cała Twoja drużyna później musisz się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Więc konsekwentna praca przez długi okres czasu i tak osiągniesz sukces. Drugą rzeczą, drugą wskazówką, którą mogę Ci dać, każda firma network marketingowa ma swoje wielkie jakieś spotkania, eventy, treningi. Na tych spotkaniach i treningach powinieneś zawsze być. Wszystkie osoby, które osiągają ogromne sukcesy, które osiągają jakieś rankingi albo dochody pasywne, albo są numerem jeden, e, jeżeli chodzi o dochody w całej firmie, wszystkie te osoby są na każdym treningu. Więc i Ty powinieneś być na każdym z takich treningów, jeżeli chcesz osiągnąć sukces. Kolejną wskazówką, którą mogę Ci dać, każdy z treningów takich wielkich firm, e, jest prawdopodobnie może raz, może dwa razy w ciągu miesiąca, więc w ciągu codziennego życia i, i, i każdego dnia Ty musisz się zacząć też rozwijać. Czyli jeżeli nie jesteś zbyt dobry w sprzedaży, zacznij czytać coś na temat sprzedaży, zacznij, e, korzystać z jakichś kursów, które są online, e, jak lepiej sprzedawać. Jeżeli nie jesteś dobry w tym, aby zdobywać jakieś kontakty czy rozmawiać z ludźmi, idź na jakieś spotkania gdzieś dookoła, gdzie są ludzie biznesowi i zacznij z nimi rozmawiać. Czyli ucz się dziennie jakiejś nowej, jakiegoś nowego czegoś, co potrzebujesz do tego, aby zbudować swój biznes M L M. No i ostatnią rzeczą, która jest najważniejsza, no to chcesz osiągać, e, jakieś efekty, tak? Czyli chcesz zarabiać pieniądze tak naprawdę. Czyli chodzi o to, aby zarobić pieniądze. Żeby zarobić pieniądze, musisz pokazać komuś swój produkt i musisz go sprzedać, albo musisz, e, kogoś, że tak powiem, mieć w swojej drużynie, tak? Żebyście mogli wszyscy sprzedawać swój serwis czy produkt. Więc musisz wyjść gdzieś na zewnątrz i zacząć pokazywać swoją prezentację swojego biznesu. Także to są te szybkie wskazówki dla wszystkich osób, które są nowe. Jeżeli jesteś nowy, e, postaraj się jak najszybciej z nich skorzystać. Jeżeli znasz osoby, które są nowe w Twojej drużynie, podziel się tym filmem jak najszybciej, żeby wiedziały, co robić.
E, Pozostaw swojego maila, również zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, pozostaw jakiś komentarz pod spodem. No i do usłyszenia. Trzymaj się, hej!